Modlitwa w dzień wspomnienia świętego Jozafata Kuncewicza. Panie Jezu Chryste, który modliłeś się do Ojca, aby wszyscy byli jedno. Dziś w dniu wspomnienia świętego Jozafata Kuncewicza, męczennika jedności, przychodzimy przed Twoje oblicze z sercami pełnymi pragnienia pokoju i zgody. Boże, który powołałeś go, aby prowadził Twój lud drogą prawdy, zjednoczenia i miłości, dziękujemy Ci za jego życie pełne odwagi, pokory i poświęcenia. On nie bał się prześladowań, osamotnienia ani śmierci. Pozostawał wierny Tobie aż do końca. Jego krew stała się zasiewem jedności, a jego modlitwa mostem między podzielonymi sercami. Święty Jozafacie, mężu pokoju i obrońco Kościoła, spoglądnij na nas, którzy często żyjemy w podziałach, w rodzinach, wspólnotach, w narodach i, i między chrześcijanami. Wyproś nam łaskę pojednania, byśmy umieli słuchać jednego, drugiego, przebaczać i szukać prawdy nie w sporach, lecz w miłości. Prosimy Cię, Panie, za wszystkich chrześcijan wschodu i zachodu, katolików i prawosławnych, protestantów i tych, którzy zgubili drogę. Niech Duch Święty prowadzi nas ku jedności, która rodzi się z pokory, a nie z przymusu. Jezu, przez wstawiennictwo świętego Jozafata umocnij tych, którzy cierpią dla Twojego imienia, prześladowanych biskupów, kapłanów, misjonarzy, wiernych świeckich. Niech ich odwaga będzie światłem dla świata, a ich łzy źródłem Twojego błogosławieństwa. Spójrz też, Panie, na nasze serca, gdy nosimy w sobie niezgodę, gniew, osąd i pychę, dotknij nas Twoją łaską. Naucz nas wybierać jedność ponad własne racje, dobro ponad spór, przebaczenie nad zamknięcie. Święty Jozafacie, prowadź tych, którzy są odpowiedzialni za Kościół, papieża, biskupów, kapłanów, aby z odwagą i pokorą bronili jedności i prawdy. Wstawiaj się za nami w chwilach, gdy boimy się mówić o Bogu, gdy trudno nam świadczyć o wierze, gdy przeżywamy zwątpienie. Maryjo, Matko Kościoła, która łączysz rozdzielone, otul nas swoim płaszczem pokoju. Naucz nas, jak trwać wiernie przy Chrystusie, także wtedy, gdy kosztuje to wiele. Panie, daj, aby słowa tej modlitwy nie pozostały tylko w naszych ustach, lecz stały się czynem. Tam, gdzie jest nienawiść, niech przyniesiemy miłość. Tam, gdzie podział, zgoda. Tam, gdzie ciemność, światło. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.